No i cześć, dzień dobry. I słuchajcie, zupełnie niespodziewanie, tak bez żadnej zapowiedzi, zaczynamy sezon drugi vloga. I zaczynamy go na ulicy Odmętowej dwadzieścia, gdzie znajduje się siedziba Konarscy Factory, gdzie jest studio i gdzie was strasznie długo nie było. Ja nie mogę. Po szybkim researchu wyszło na to, że dokładnie w tym miejscu to byliście rok temu. <laughs> I to kiedy mówiłem o świętym Maksymilianie Kolbe. No więc od tego czasu się strasznie dużo zmieniło. To zrobię wam szybki tour studyjny. No, więc jak widzicie, studio się zmienia, studio ciągle ewoluuje i coraz więcej rzeczy tutaj się pojawia, również takiego wystroju. Eee, no ale chyba jest największa jedna zmiana w działaniu firmy i siedzi tutaj Kruczek. Pomachaj ładnie państwu.
Macham, macham.
Kruczku, co się stało? Co ty tu robisz?
Co się stało? No nie wiem, jakoś tak wyszło. Miłosz mnie namówił. I od dzisiaj pracuję tutaj.
Tak, to jest pierwszy stały oficjalny pracownik Konarscy Factory. Mimo że już od zeszłego roku zatrudniam osoby do prowadzenia zajęć umuzykalniających. Jasiu dla mnie pracował cały zeszły rok. W tym momencie doszło jeszcze parę kolejnych innych osób. No to firma jest już na tym etapie i to jest w ogóle jakiś kosmos, że po prostu jest tyle tematów do ogarniania. Też takiej od strony czysto powiedzmy logi- logistycznej i, i tej, no że potrzebowałem kogoś do, do pomocy w ogarnianiu firmy, życia, no i nie było lepszego kandydata. To, to źle to brzmi, że nie było lepszego kandydata <laughs> niż Kruczek.
Trochę tak. Trochę.
Ale trochę taka prawda, bo, bo, bo Kruczek tak czy siak od tych dwóch lat, jak firma działa, był cały czas na bieżąco mniej więcej z tym, co się dzieje. A jednocześnie posiada taki, jak to się tak ładnie mówi, taki idealny wachlarz, wachlarz umiejętności, właśnie, dokładnie o to mi chodziło.
Wachlarz umiejętności.
Wachlarz umiejętności, e, ponieważ zarówno mi pomoże e, w rzeczach studyjnych, realizacji nagrań i tak dalej, bo to są rzeczy, których się uczyliśmy w zasadzie razem w liceum.
Jak i powiedzmy czystą logistykę i ogarnianie, ogarnianie po prostu takich formalnych spraw, na które ja już po prostu fizycznie nie mam czasu. Tomasz, powiedz jak na razie wrażenia.
Wrażenia? No na razie no, no ciężko mówić o wrażeniach, no my po paru godzinach pracy i robimy, no zobaczymy jak to będzie.
Siedzimy sobie, coś robimy, no. A, bo właśnie, bo to jest najważniejsze, czego jakoś tak nie powiedzieliśmy, co nam umkło. Yy, że Tomasz, że to, to słuchajcie, to wcale nie było takie łatwe, bo Tomasz od... Tomasz, Boże, o kim ja mówię. Bo Kruczek <laughs> od yy, paru dobrych lat, to nie jest tak, że on nie miał pracy i ja się zlitowałem i dałem mu pracę. Nie, nie, nie. On po prostu dla pracy w Konarscy Factory rzucił swoje utarte, spokojne, pewne stanowisko w bardzo dobrze prosperującej firmie, której nazwy nie będziemy wspominali. Prawda?
Tak, tak było, no.
Tak było, no tak po prostu było. To teraz powiedz, skąd taka decyzja?
Było. Tamta praca nie była zła. Eee, też mi się podobała, ale stwierdziłem, że jeszcze mogę, jestem na tym etapie w życiu, że mogę sobie pozwolić jeszcze na jakąś zmianę i ryzyko pewne. No, więc mam nadzieję, że się ryzyko opłaci.
I ja również. Ha, no i tak sobie siedzimy, pracujemy, właśnie przed chwilą się zorientowaliśmy, że...
Już pierwsza jest!
Co jest niesamowite, po prostu siedzimy tu, mamy tyle rzeczy do ogarnięcia, jednocześnie mamy wrażenie, że nie ogarnęliśmy nic sensownego. Ale ponieważ jest już pierwsza, to jest bardzo ważna godzina. Cześć Michał Biel. Tak gitarę nosisz bez tego?
No bo z domu przyjechałem. Dzień dobry.
Dzień dobry Michale, witam w siedzibie Konarscy Factory.
Dzień dobry. O, przemeblowanie.
No, troszkę, troszkę musieliśmy pozmieniać.
Bo mam trochę inny ustaw teraz dłoni na kontrabasie.
Aha.
Jak przyszedłem na bas, to dociskam trochę inną częścią palca i mi zaczęło boleć.
I ten glisik tutaj, nie? Tu i, i tu. Ta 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 ta. Queen.
Yy, Miłosz, ale tutaj mam grać ósemki swingowane, tak?
Tak, i robimy, i to jest takie mocne triolki.
Aha.
Tum, tu, tum, tu, tum, tu. Bo to jest jakby wszystko triolkowe. Ta, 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 ta.
No właśnie słyszałem, co nie?
Chcę, żebyś siebie słyszał, ale jednocześnie żebyś słyszał podkład i jednocześnie żebyś słyszał jeszcze Łukasza.
No to by było fajne. No bo on już nagrał.
Tak, bo Łukasz już nagrał.
A no tak, widziałem coś już.
No, no, no.
Niepotrzebny mi.
Też mi się tak wydaje. Yy, I w ogóle może byś się jeszcze nastroił.
No wiem. Masz tu jakiś taki...
Mam.
Eee, Michał, ja bym chciał, żebyś tutaj... Cały czas to nie jest to, o co mi chodzi.
Wiesz, zmiana ten, żeby to nagrać.
Bo w tym momencie... I chyba o to mi chodzi. I chyba o takie tłumienie mi chodzi, bo w tym momencie było to krócej, ale na przykład tam było na tyle długo, że tam glisy było, wiesz, zmiany pozycji ręki i tak dalej. Więc ja bym szedł w tą stronę i nawet możesz to... Tu nie chodzi o to, żebyś ściszał, bo to dalej musi być mocno, dalej musi być drive, nie?
Mhm. Mhm.
Czyli właśnie mutujesz sobie i idziesz tum, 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 tum. I wtedy to będzie miało sens.
Jakoś wygodniej było.
I puścimy jeszcze raz od tego samego miejsca, bo to jest bardzo dobra zakładka. No pięknie! Panie Michale, wygląda na to, że mamy zrobione nagrania. W sensie mamy tyle take'ów, że...
No i dobrze. No, z tego co będzie.
że ten... Yy... Super, super, bardzo fajnie, bo to naprawdę wyszło... Wczoraj mieliśmy premierę naszej y, płyty. Michał... Michał to jest ten, o widzicie, tutaj jest Michał w wersji rysunkowej. I Michał...
W wersji grubej.
Michał w Lazy Swingersach gra, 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 gra na, też na basie, tylko że na ukulele basowym. Michale, jak wspomnienia ze wczorajszej Lazy Swingerskiej imprezy?
Bardzo fajnie, aczkolwiek męczący dzień.
Męczący dzień bardzo, w sensie fajnie się...
No. Od samego rana trzeba było coś załatwiać, wiecie. No i miałem wtedy też zabrać klucz do miejsca, gdzie mieliśmy sobie trzymać rzeczy, podpisywać płyty. No i oczywiście co? Zapomniałem. Przypomniałem sobie o tym w dzień premiery, o dziewiątej rano. Dzwonię do Arka, Arek mówi, no możesz przyjechać, tylko my za pół godziny wychodzimy. No i tak szybko, nieogarnięty, szybko, nieumyty.
Ojej.
No i tak wygląda mój dzień od samego rana, że już się zaczęło szybko.
Generalnie... A potem już było tylko jeszcze szybciej.
No a potem jeszcze szybciej.
No. Bardzo ciężki dzień, bo to tak naprawdę cały dzień ten... Fajnie się gra na takich imprezach, ale głupio jest mieszać bycie organizatorem i bycie jednocześnie występującym.
Hmm.
Bo w tym momencie nie możesz się skupić ani na tym, tak naprawdę, ani na tym.
No jest to ciężkie.
I bardzo chętnie lubimy, uwielbiamy grać na różnych imprezach, ale raczej to niech ktoś je organizuje, a my będziemy, no.
No, wolimy grać, nie organizować.
Dokładnie. No to dzięki wielkie, Michał.
No, dzięki. Pa.
Do zoba.
No.
To ja czekam w takim razie na maila od ciebie i zaraz to nagram i, i będziemy mieli. No i będą jeszcze jedne niezaplanowane nagrania dzisiaj. E, robimy poprawki do piosenek przedszkolnych. Kruczek, będziesz miał, masz bardzo ciekawy dzień pierwszy, normalnie to nie jest tak ciekawie.
Tak?
E, będziesz miał...
Norm- a nie jest tak ciekawie? A to ja muszę jeszcze przemyśleć moje życiowe decyzje.
<laughs> e, będziesz zaraz mnie nagrywał.
Dobrze.
Słuchał jak pitole. Wysyłasz mi te faktury?
No to może. To cały dzień to słucham. <laughs> Wysyłam ci faktury, tak.
Jedną z zalet posiadania Kruczka jako pracownika jest to, że nie tylko świetnie sprawdzi się Yy, ogarniając logistyczne rzeczy, tylko to studio wreszcie zacznie mieć te wszystkie detale wykończeniowe, na które ja po prostu zupełnie nie mam ani czasu, ani przede wszystkim umiejętności, żeby to zrobić. Od dwóch lat ten wieszak jest kupiony i czeka na powieszenie.
A ty nawet nie chcesz?
Dobra, pracujmy.
Może będzie git.
Yy, bo mieliśmy nagrywać. Nagraliśmy, co mieliśmy nagrać. Yy, no i tak kończy się pierwszy dzień w pracy w studiu. Yy, dość yy, nagle, bo wszyscy nagle się strasznie spieszą i mamy masę rzeczy do, jeszcze do załatwienia.
No.
Yy, no i myślę, że będzie dobrze. Co tam, Kruczu?
Będzie dobrze.
Będzie dobrze. Będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Dziękuję wam za dzisiejszego vloga i do zobaczenia wkrótce, bo teraz regularność to nasze drugie imię, man!